Byłam w pokoju i czytałam książkę i strasznie taki długi dzwonek, tak szybko dzwonek do drzwi. Słyszałam, się zerwałam, nie wiedziałam, co się stało, otworzyłam drzwi, na klatce było pełno dymu. Jeden kłęby dymu i zaczęli krzyczeć strażacy, żeby natychmiast wychodzić z domu. No i ja wybiegłam i strasznie się to paliło, strasznie.
A pani mieszka na dole tutaj czy obok?
Obok, na górze, to całe mieszkanie jest moje.
Jeżeli później już zostanie rozebrana konstrukcja, która uległa spaleniu, nadzór budowlany dopuści budynek do użytkowania, wtedy z niższych kondygnacji na pewno będą mogli wrócić do mieszkań.